I odbiera tych, a ci hajlują SS, a Poroszenko kiwa głową, a ten mu miliard. Ludzie, obudźcie się! Obudźcie się!
Że
Obudźcie się!
że
Obudźcie się!
0
I odbiera tych, a ci hajlują SS, a Poroszenko kiwa głową, a ten mu miliard.
No i okej.
Ludzie, obudźcie się!
Halo, halo?
Obudźcie się!
Halo?
Obudźcie się!
Dzień dobry, dzień dobry, witam w grudniu. Dzisiaj tradycyjnie zaspałem. Chyba dla mnie nie jest chodzenie wcześniej spać. Im wcześniej chodzę spać, tym po prostu jest większa szansa, że zaśpię. Tylko dzisiaj już aż tak mocno nie zaspałem, tak jak wczoraj. Czyli nie wstałem tutaj o tej godzinie 9:20. Witam na starcie Moniczkę, witamy w grudniu, oczywiście dzisiaj pierwszy dzień grudnia, ale jeszcze nie pierwszy dzień zimy, jak to tutaj bywa. Henry Wales, siema. O, jest Klama, siemanko, uszanowanie, witamy tutaj na porannym Pierdolondo. Jeszcze tylko jeden mały zabieg, żeby to mi wszystko funkcjonowało. I możemy tutaj ruszać. O, już się wszystko pojawiło, nawet cuda nie widzę. Okej. No to co? To lecimy z kalendarium 1 grudnia, jakby nie było. Czwartek. No i imieniny obchodzą Eligiusz, Ananiasz, Edmund Długomił, Eligia, Florencja, Godzisław, Gosław, Gosława, Prokul, Rudolfina, Sobiesław, Sobiesława. Pozdrawiam wszystkich imienników tradycyjnie. Przysłowie, gdy zamarznie 1 grudnia, wyschnie niejedna studnia, gdy pierwszego pogoda służy, to wczesną wiosnę pogodną wróży. No i nietypowe święta: Światowy Dzień AIDS, Światowy Dzień Puszczania Bąków, także dzisiaj nie hamujcie się na całego. Dzień Numizmatyków, no i Dzień Jubilera. Odnośnie cytatów, to dzisiaj wjeżdża Lewy, mimo że tam wczorajszy mecz to ja dalej twierdzę, że nie był specjalny w jego wykonaniu. Wiem, że niektórzy inni mają obraz tej gry. Są momenty w życiu, które ciężko opisać słowami. Są mecze, które na zawsze zapisują się w historii. Wczorajszy mecz na pewno nie zapisze się w historii, ponieważ porażka z Argentyną 0-2 nie należy do chlubnych. Tym bardziej, że straciliśmy w pierwszych dwóch minutach pierwszą bramkę.
To pokazuje brak koncentracji. Siemano skandalista, serwus. Także w mojej opinii nie ma się czym cieszyć. Natomiast do wszystkich, którzy marudzą, że Francja nam pokaże, że bez sensu był ten awans i że nie mamy stylu, to sprawdźcie sobie, w jakim stylu grała kiedyś Grecja na Mistrzostwach Europy. I ta sama Grecja zdobyła właśnie te Mistrzostwa Europy. I teraz po tylu latach nikt nie pamięta, w jakim to było stylu. Ja pamiętam, bo to po prostu można było zębami po ścianie dzwonić. Tam było same murowanie bramy i próba jednej, dwóch kontr. Oni więcej nic nie grali, ale taki mieli potencjał drużyny i z tym potencjałem udało im się zdobyć Mistrzostwa Europy. No i przypominam, że my w Polsce czy mamy większy potencjał od Greków? No może mamy ten plus, że mamy Szczęsnego i Lewandowskiego. Natomiast na ten moment, powiedzmy sobie szczerze, no środek pola, no to no leży i kwiczy, tak samo ze skrzydłami. No to są rzeczy rozwojowe, są młodzi zawodnicy, ale to jeszcze nie jest ten moment. Mi się wydaje, że nie nastawiajmy się, że kiedykolwiek Polska będzie jakoś super fajnie, pięknie grała. Nam leży gra z kontry, największy sukces osiągaliśmy grając z kontry, więc pozostajmy przy tym. Okej, tyle odnośnie wczorajszych wydarzeń. Spójrzmy na to, co się dzieje na giełdzie. Bitcoin wrócił na 17 tysięcy. Ethereum powoli zmierza w kierunku 1300. Na razie mamy 1283. No i zaraz zobaczymy sobie, jak tutaj wyglądało, jakie wzrosty, jakie spadki, co najbardziej się opłaca kupować. Macie na wzroście GMX aż 50 dolków, no to bardzo ładnie wystrzeliło. Kto załadował torbę, ten już może być zadowolony. Macie wzrost prawie 6% na Polygonie w ciągu 7 dni, to jest 7%. Ja pamiętam, że był no 10 centów tutaj można było wyrwać, było około 82. Także piękne ceny. Gdzie widzimy spadki? No spadki są takie średniawe. Na razie widzicie, są piękne wzrosty. Chiliza można sobie doładować. Pewnie jak Bitcoin będzie leciał w dół, to Chiliz zazwyczaj idzie w górę. Ok, przejdźmy do naszych dzisiejszych newsów. Pierwszym newsem będzie takim, że Właściciel Telegrama powiedział, że no, blockchain powinien gdzieś tam wrócić do korzeni, czyli do całej tej decentralizacji. Więc tutaj Durov planuje zbudować portfele kryptograficzne, a zarazem również rozwinąć zdecentralizowaną giełdę i postawić na te dwie rzeczy. Ponieważ uważa, generalnie to jest takie postanowienie po tym, co się wydarzyło na FTX-ie. Wydaje mi się, że to jakby to nie jest akurat aż do końca taka przyczyna, ale generalnie stawia mocny nacisk, że będzie chciał iść w tym kierunku. Także warto obserwować, co się w tym związku dzieje. Wczoraj była podawana taka informacja odnośnie tego, że Brazylia zalegalizowała płatności związane z kryptowalutami. Sytuacja wygląda tak, że zostało to zatwierdzone przez Izbę Deputowanych Brazylii, czyli taki organ ustawodawczy i to są na razie takie ramy regulacyjne. Ponieważ w Brazylii, jak ktoś ogląda te moje pierdolonda, to wie, że w Brazylii rozliczanie podatków to była pierwsza rzecz, w którym na początku w jednym chyba tylko największym stanie pozwolono rozliczać podatki w krypto, czyli zapłacić swój podatek. Siemanko Ignatix. Następnie, jak widzicie, przechodzą troszeczkę dalej i jest wykonywanie płatności. Jest tutaj na razie taka regulacja. No i żeby to miało takie ramy prawne i zostało wdrożone, to w tym wypadku musi jeszcze zostać uchwalone i podpisane przez prezydenta. I wtedy już będzie wszystko kompletnie, ładnie. Cacel album. Siemano Mariano Italiano. Także, no jeszcze troszeczkę, ale to już naprawdę będzie duży, taki mocny kierunek, jeżeli chodzi o taką adopcję kryptowalut, no bo jak już płatności w jednym z takich, no chyba największy kraj, jeżeli chodzi o Amerykę Południową. Okej, jest ciekawa informacja odnośnie Phantoma, którego tam jakby prowadzi chyba Solana, z tego co zrozumiałem. Niektórzy mówią, żeby się nie logować, bo za duże, gdzieś tam miałem komentarze tutaj, że za duże prowizje Phantom pobiera. Ja powiem szczerze, nigdy nie zauważyłem, żeby mi jakoś dużo uciekało z konta. Star Atlas wymaga też Phantoma. Dzisiaj też o Star Atlas sobie porozmawiamy.
Czyli tutaj portfel kryptowalutowy Phantom skupiony głównie na Solanie. Siema Pietia, witam, witam. Uważajcie, bo jest sprawdzana okejka, także wszyscy dajemy OK. Na Solanie będzie wykorzystywać Ethereum i Polygon do swojej jakby takiej ekspansji. No i wdrożenie tutaj, jeżeli chodzi o Ethereum i Polygon, nastąpi w ciągu najbliższych 3 miesięcy. Także ja jestem ciekawy, jak to zostanie wdrożone i czy to będzie kompatybilne. No ale kolejny portfel, który pozwoli nam gdzieś tam w bezpieczny sposób przechowywać nasze środki. Dla mnie w to mi graj. Zobaczymy, co nam jeszcze Telegram zaoferuje. Dobra, tutaj w ramach ciekawostki, natomiast nie namawiam na to. Zawsze podejmujcie swoje własne jakby decyzje i sprawdźcie dokładnie, na czym to polega, bo ja na szybko dzisiaj znalazłem, gdzieś tam w newsach mi walnęło, że KuCoin wysokie APR-y daje na takich tutaj aktywach jak Ethereum, tutaj jest BTC i na Tetherze. Na Tetherze macie 100%. I to jest w ciągu 7 dni dla nowych użytkowników. 166 dual investment. Także ja nawet tutaj wlazłem na Ethereum. No widzicie, coś tutaj. Siemanko Bartek, siemano. Wiem, że gdzieś tam też po internecie chodzą tam ostrzeżenia odnośnie Krakena, odnośnie KuCoina, żeby też uważać na te giełdy, żeby przyglądać się temu, co się tam dzieje. I tutaj wydaje mi się, że to jest chyba kwotowo, tak? Ile w sumie można kwotowo wrzucić, czyli do 1300. Natomiast no, dla mnie te APR-y są bardzo mocno zawrotne. No i musicie uważać, tak, na te swoje środki. Czy warto, zastanówcie, zawsze zadajcie sobie pytanie, czy warto przy takich kwotach zaryzykować przy takich procentach zaryzykować taką kwotę i na jak długo? Na jak długo chcecie być chciwymi? Wydaje mi się, że no, trzeba się zastanowić. Decyzja należy do Was, także ja tylko Wam wskazuję, że coś takiego udało się wyłuskać. Gdzieś tam mi mignął i stwierdziłem, że pokażę, a A wy samemu zdecydujecie. Ja takimi środkami nie dysponuję, więc jestem uwolniony od takich rzeczy, żeby tutaj myśleć, czy wrzucać, czy nie wrzucać. OpenSea integruje łańcuch BNB, aby tutaj no, nowe NFT-ki mogły się listować. Dzięki temu na OpenSea zostaną wprowadzone takie projekty jak Pixel Sweeper, God Feels, Mobox. Wydaje mi się, że Mobox tutaj ma bardzo duży potencjał, a Thetan Arena i kilka innych różnych. Na ten moment trzeba pamiętać, że OpenSea obsługuje już Ethereum, Polygon, Klaytn, Solana, Arbitrum, Avalanche i Optimism. Także kolejny bardzo duży chain. A wydaje mi się, że po tych inwestycjach w Binance Labs, no to bardzo dobry kierunek. Lecimy z kolejną informacją. Tym razem Meta. No i tutaj Meta nie ma czym się chwalić, bo dostanie karę prawdopodobnie za to, że naruszyła rozporządzenie unijne związane z RODO i koszt takiej kary 940 milionów dolarów. Tutaj generalnie jest cała rozpisana odnośnie tego. Meta wydała oświadczenie. Ochrona prywatności i bezpieczeństwa danych osobowych ma fundamentalne znaczenie dla funkcjonowania naszej firmy. Dlatego w tej ważnej sprawie w pełni współpracowaliśmy z Irlandzką Komisją Ochrony Danych. W omawianym okresie wprowadziliśmy zmiany w naszym systemie, w tym usunęliśmy możliwość pobierania funkcji w ten sposób za pomocą numerów telefonów. Nieautoryzowane zbieranie danych jest niedopuszczalne i sprzeczne z naszymi zasadami. Będziemy nadal pracować zgodnie z naszymi zasadami i będziemy kontynuować bla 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 współpracę z tym. Zaraz zobaczymy, za co oni. Okej, tutaj chodziło o to, że nie powstrzymali hakerów przed wykradaniem danych osobowych od ponad 530 milionów użytkowników. To jest wyciek danych z 2019 roku. Także widzicie, no tutaj wcześniej WhatsAppa ukarali i jeszcze w marcu, także to im się sporo, to się kilka kar nałożyło. No, nic, nie umiesz się zabezpieczyć, to potem ponosisz kary. <laughs> Zarówno w życiu, ale tutaj mieli nam Animoca Brands. Kolejnym newsem to jest Animoca Brands, która powiedziała, że ignoruje problemy związane z FTX-em, ich to nie interesuje. Planuje fundusz inwestycyjny Metaverse o wartości 2 miliardów dolarów. Także kupę hajsu chcą wydać. To nie jest jedyny jakby fundusz, który te pieniądze chce rozprzestrzenić. Już o jednym wam mówiłem ostatnio. No i w zasadzie to tyle, bo tutaj nic oni ciekawego nie piszą, natomiast piszą po prostu, że zaplanowali ten fundusz. Wydaje mi się, że to jest dobre dla projektów, które interesują się, gdzieś tam poszukują finansowania, jeżeli chodzi o swoje projekty Web3 czy o projekty gamingowe. Teraz zrobimy sobie przerwę na reklamę, taka ziu, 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 ziu. I wlatuje nam reklama, wlatujemy z kryptosklepem. Specjalnie do 6 grudnia możecie zamawiać przy zajebistej cenie, także Mikołaj u nas wlatuje wcześniej. Jeżeli wpiszecie, to generalnie wam pokażę, jak to wygląda. Zaraz sobie wyjdziemy na kryptosklep i dostajecie rabat na hasło Mikołaj, czyli powiedzmy, czy ja już mam coś nawalone w koszyku? Nie, nie mam. <clears throat> No dobra. To kupujemy sobie bluzę. Albo to łatwiej będzie przy dwóch bluzach. Kupujemy sobie dwie bluzy. Jakie tutaj bluzy mamy? Dobra. Są dwie takie na magazynie. Można sobie zamówić. Lecimy do koszyka. I teraz tak, wpisujemy hasło Mikołaj. Na hasło Mikołaj dostajecie minus 20%. Macie tutaj podpięte minus 20%, czyli oszczędzacie 63 zł i 60 groszy i dodatkowo przy zakupie, tak jak było mówione, jeżeli to jest kwota powyżej 200 zł razem z rabatem, czyli tym minus 20%, czyli jak rabat Wam skoczył i nadal jesteście powyżej 200 zł, to możecie sobie dodać za złotówkę czapkę i wtedy macie za kwotę, jaką to tutaj nam wychodzi, 270 zł, dwie bluzy i czapajewa. Także kto jeszcze nie kojarzy naszego kryptosklepu, to zachęcamy. Akurat idą święta, jest to okazja, żebyście zakupili prezenty swoim bliskim. Ja powiem szczerze, też tutaj będę korzystać z tego, a co tam, poubieram <laughs> rodzinę w kryptociuchy. Dobra, lecimy dalej. Koniec z tą reklamą. Lecimy z informacją. MetaFighter to jest projekt, który spotkaliśmy na Nextbox Expo, który się pokazał. A tutaj taka standardowa napierdalanka. Ja akurat nie miałem przyjemności grać, natomiast oni wydali alfa wersję, już teraz niby można pograć. Wczoraj testowaliśmy i powiem szczerze, na razie to średnio działa. Widać, że to jest alfa, że to jeszcze testują. Nie zawsze, wczoraj z Maciejem chcieliśmy pograć, nie zawsze to łączy. Kilka razy próbowaliśmy, nie połączyło nas we dwóch. Z komputerem jak się grało, to komputer zamulił, także w zasadzie nawet bloków nie przyjmował. No ale warto testować, warto zobaczyć, jak ktoś lubił takie napierdzielanki. Jakieś grałem Body Blows i Mortal Kombat, tą pierwszą i drugą chyba część, także dosyć miłe wspomnienia. Lecimy dalej. Jeżeli chodzi o Star Atlas, to to jest największa rzecz, o jakiej chciałem Wam w dniu dzisiejszym odnośnie projektów gamingowych powiedzieć, bo naprawdę lecą grubo, natomiast też trzeba sprawiedliwie mówić o pewnych jakichś rzeczach i ryzykach, które są z tym związane. Ogłaszają drugą fazę i już 20 grudnia będzie można rozpocząć zakupy. No i co będzie związane z tymi zakupami? Będzie można sobie kupić część jakby ziemi w strefie takiej bezpiecznej, czyli na stacji kosmicznej. I już Wam pokazuję, najtańsza kosztuje przystępna cena. I ja właśnie myślę o tym, żeby już sobie kwotę uzbierać. Coś tam chyba sprzedam w Sorare pod to. Macie 80 dolków i to jest oczywiście common. Razem z tym to jest powierzchnia 5 na 5 na 5 i mniej więcej tak to wygląda. Natomiast kolejne, no to już są zawrotne kwoty. To zwykłego śmiertelnika stać nie będzie. Ja w tych czasach bym nie wydał 1610 dolarów na to, żeby mieć większy dom.
Czy już nie mówiąc 9300, tak, żeby jeszcze taka większa ziemia. <laughs> Tutaj już odlecieli oni kompletnie, bo za tier 5, za taki bardzo duży land, no żądają 2 miliony dolarów. Kolejna rzecz to jest Claim Stakes. Jeżeli chcecie się bawić w wydobycie, no to będzie to wam potrzebne. O tyle jest dobrze, że te pierwszego poziomu Claim Stakes kosztuje 32 dolki, to potem wzrasta kwotowo 243, w zależności od statku, który potem zrobić, wykonać takie zakupy. Natomiast dlaczego oni prawdopodobnie zbierają pieniądze? Ponieważ całą płynność w dużej mierze mieli na FTX-ie, czyli w cholerę stracili kasy. A druga rzecz, serum, które padło i które też jakby ich wspierało i też nie wiadomo, czy tam jakichś pieniędzy nie było. Więc w tym wypadku to może im pomóc w jakiś sposób finansować dalszy projekt. Jest też ryzyko, <clears throat> zawsze jest takie ryzyko, szczególnie tutaj w obecnej sytuacji tych gier na Solanie, że projekt może upaść, czyli zgarnąć jakąś tam kasę, opłacić pracowników i się zawinąć, albo w ogóle nie opłacając pracowników się zawinąć, więc musicie być przygotowani na te ryzyko. Natomiast ja na pewno tutaj te komonowe sobie zakupię, wydaje mi się, no ja wierzę w ten projekt, mam nadzieję, że on dojdzie do skutku i gdzieś pod koniec roku 2023, może na początku roku 2024 będziemy mieli okazję już po prostu w jakąś tam cząstkową wersję sobie tej gry pograć. Czy dojdzie do tego? Pożyjemy, zobaczymy. Okej, lecimy z kolejnymi informacjami. Tutaj, co to mi tu wyskoczyło? A, mamy dzisiaj o godzinie 17 AME z projektem Space Cartels, więc wszystkich zainteresowanych, jeżeli chodzi o Space Cartels, serdecznie zapraszam. Kto nie będzie oglądał meczu, albo jak ktoś ma dwa monitory, to można i AME śledzić, i chłopaków ze Space Cartels, także dostaniecie dużo więcej informacji na temat tego projektu. I kolejna AMA, na którą zapraszam, to będzie AMA z Tensetem i z projektem Crypto Mayhem. Kto był wczoraj na Space'ie z Crypto Mayhem, ten wie, że wskakują właśnie w dniu jutrzejszym. Będzie taka na żywo AMA. Tutaj o godzinie 9, więc w czasie Pierdolonda będziecie mogli się przeskoczyć zaraz po Pierdolondo.
Pamiętajcie, jakieś podstawy muszą być. Najpierw Pierdolondo, potem AMA od CryptoMayhem. No i 8 grudnia Andrzej pojawi się u nas na live i przedstawi Wam projekt, co ciekawego w nim zrobili. Także jeżeli chodzi o te rzeczy, to by było wszystko. No i co? Przechodzimy do demotywatorów. Kierowca, który ma dłuższą trasę, dla uspokojenia próbuje w czasie jazdy posłuchać sobie radia. A tam w kółko to samo. Grzybica pochwy, niewłaściwe pH, kolejny Black Friday, Friday Week z Cyber Monday, upławy, przedłużenie Cyber Monday, Week Friday, Barbara, co mogę zrobić, aby kupić taniej trzeci produkt za złotówkę? Ile razy u Was poleciało mięsko w czasie tak spokojnej podróży? Także tutaj można szczerze powiedzieć, ja gdzieś jak słucham, jak u kogoś jestem i na przykład w telewizji, to też te same reklamy. I wiem, dlaczego nie mam telewizora i radia, także jestem zadowolony. Zresztą, jeżeli chodzi o seriale, to tylko weekendowo. Ale ja tyle nie zjem, pomyślała samica modliszki po tym, jak dwa samce zaproponowały jej trójkącik. <laughs> Taki czarny joke. No i ostatnia rzecz na dzisiaj, którą Wam przygotowałem z demotywatorów. W Polsce nawet woda ma pod górę. I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejsze poranne Pierdolondo. Ale to nie jest wszystko. Pamiętajcie, dzisiaj godzina 20 mamy live z krypto ekipą i będą specjalni goście, a więc założyciele giełdy Kanga, więc naprawdę zachęcam do zadawania pytań, do przygotowania się i porozmawiania na tematy tutaj, jeżeli chodzi o giełdy, czyli takie instytucje scentralizowane, będzie można bardzo ciekawie porozmawiać, a po gościach po prostu porozmawiamy sobie o rynku, co się dzieje na rynku, co się dzieje w Play to Earn i różnych innych. Także serdecznie zapraszam, godzina 20. Pamiętajcie łapki w górę, pamiętajcie o komentarzach, jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam serdecznie do ich zadawania. Przypominam, że jeżeli takowych pytań nie ma, to bardzo miło mi się czyta, jak ktoś zostawi hashtag RCE Games. Wtedy wiem, że obejrzeliście od deski do deski. No i co? Nowe osoby zachęcam do subskrypcji kanału, także powoli się rozwijamy. Dzięki za dzisiaj, miłego dzionka. Na razie.